Tymczasem pora przejść do rozgrywki, ale najpierw czekamy, aż gra się załaduje. Oby teraz to lepiej chodziło niż chwilę temu. Chociaż jakimś dziwnym sposobem zabiłem templariuszy. O, bo moja drużyna już gdzieś tam walczy z przodu. Muszę ją dogonić.
Inquisition forces! They're trying to protect the refugees.
Looks like they could use a hand.
Okej. Czyli tak, ja się wyłączyłem, a mój zespół
Hold. We are not apostates.
I do not think they care, Seeker.
został i walczył. Bardzo ładnie. I dziwnie. Wolę nie wchodzić na te punkty, ponieważ to jest taka bariera zamrażająca. Zamroziłoby mnie to. Dziwne, ponieważ mag, który to rzucał, już powinien się.
Maker take you!
Be ready.
No, okej.
More coming our way.
Jeszcze ktoś? Masz. Tarczę ci rzuciłem. Wyłączyłem obrażenie drużynowe, bo to było straszne.
Loot the body.
Czekam na magię, kolejny skill. Ale się chyba nie doczekam, wcześniej go załatwię.
<sighs> That's the end of it.
Chciałem sobie podnieść, niestety filmik się odpalił.
There are mages here who can heal your wounds. Lie still.
Don't touch me, Mother. Their magic is...
Turn to noble purpose. Their magic is surely no more evil than your blade.
Bardzo fajny.
Hush, dear boy.
Kobieta z zakonu przekonuje, iż magia magów jest
Allow them to ease your suffering.
Mother Giselle,
pożyteczna.
I am. And you must be the one they are calling the Herald of Andraste.
Te.
what you said to that soldier.
We do not teach that magic is evil. We teach that pride is evil and does not corrupt only mages. But I did not ask you to come simply to debate with me.
Then why am I here?
I know of the Chantry's denouncement, and I am familiar with those behind it.
Właśnie z tym.
I won't lie to you. Some of them are grandstanding, hoping to increase their chances of becoming the new divine. Some are simply terrified. So many good people, senselessly taken from us.
What happened was horrible.
Fear makes us desperate, but hopefully not beyond reason. Go to them. Convince the remaining clerics you are no demon to be feared. They have heard only frightful tales of you.
Strasznie cichutko mówisz, kobieto.
Give them something else to believe.
Ja mówię głośniej od ciebie. Chcą mojej śmierci? Ale dobra, mam ich do siebie przekonać.
You want me to appeal to them?
If I thought you were incapable, I wouldn't suggest it.
Może podgłośmy?
Will they even listen?
Let me put it this way. You needn't convince them all. You just need some of them to doubt.
Nie za dużo, ponieważ nie mogę tego zautodokować w realnym czasie.
The power is the unified voice. Take that from them and you receive the time you need.
Może kiedyś się o to postaram, ale póki co. Okej, dziękuję.
It's good of you to do this.
I honestly don't know if you've been touched by fate or sent to help us, but I hope. Hope is what we need now. The people will listen to your rallying call as they will listen to no other. You could build the Inquisition into a force that will deliver us or destroy us. I will go to Heavy and provide Sister Leliana the names of those in the Chantry who will be amenable to a gathering.
Inkwizycja was ocali.
It is not much, but I will do whatever I can.
Skończysz gadać już? Owszem, mógłbym to pominąć, ale nie, ja chcę wysłuchać, co masz do powiedzenia. Czasami za dużo gadają.
Corporal Vale is coordinating the Inquisition's efforts in the area.
Dobra.
We should speak with him.
I w tym momencie mamy możliwość otwartego zwiedzania tego całego świata. Już zajęliśmy tutaj tą placówkę, tak jakby.
We all did.
Jest do nas i musimy teraz troszeczkę powiększyć obszar władzy Inkwizycji.
Have you seen otherwise?
Just what I
Tu możemy coś zająć. Oczywiście, nie ten przycisk, jestem za daleko. Matka awatarów. Dobra, nie będę tego czytał, trochę za dużo. Dwa zdania można przeczytać, ale nie całą taką wypowiedź. Rzućmy okiem na mapę, w którą stronę powinienem się w tej chwili udać. Tu mamy dwa questy zapewne poboczne, a tu jest quest główny. Pójdę najpierw tutaj po tego questa pobocznego, skoro i tak koło niego jestem.
Could be better.
It's good to see you. Please, somebody, my wife needs help.
Domyślam się, że to z nim trzeba pogadać.
What's wrong with your wife?
Mów, co się stało.
She gets sick when the weather's foul. Can't catch her breath, like cobwebs in her lungs. Our son Hindle makes a potion that lets her breathe. He's the only one who can make it, but <laughs> he's joined that cult in the hills. Please, get to him and tell him what's wrong. Without that potion, she'll die.
To jest bardzo fajne w tej części gry, że możemy podejść, odebrać takiego questa i ten świat jest naprawdę
Thank you.
pozornie otwarty, ponieważ nie jest to całkowicie otwarty. Są takie obszary, na które się udajemy, ale te obszary właśnie są bardzo otwarte i wykonywać zadania główne czy zadania poboczne w takiej kolejności, jaka nam się podoba
Ask around again tomorrow.
Let me know if you find
i chodzić tak, jak nam się podoba. Tutaj eksploracja jest dość, dość fajna i jest spory nacisk na nią położony, ponieważ musimy, tak jak już mówiłem, pozbierać te wszystkie elfie elementy, jak również
We'll make Thank you. Oh.
żelazo, bo będzie to potrzebne nam do wszystkiego.
That's the last of the bread. Going to be a long, hungry night. These people need food.
Tu mamy kolejny quest poboczny.
There are rams out in the hills. Good eating.
Barany, okej.
Easy. No lords around to kill you for poaching.
Kilka baranów na pewno złapiemy
Too dangerous to go hunting now, but more likely to find mages.
i wam przyniesiemy.
Good luck.
Luck won't put fat on their ribs.
Magowie, którzy atakują zwykłych ludzi bezbronnych, to również barany, więc myślę, że się nadadzą. <laughs> Choć to akurat nie będzie dobre pożywienie. Wojna magów Templariuszy według łowcy. Kolejny długi tekst. Powiedzmy, że został przeczytany. Poszukajmy, czy nie ma tu jakiejś skrzyni schowanej za budynkiem. Często się to zdarza. No to może tak. Szczelina. Bracia krwi. No nic. Tu akurat inaczej niż w ten sposób nie poeksploruję.
True enough.
Kolejny kweścik?
Having a good day?
Jak mija dzionek? Dobrze.
What is this place?
Map-making tenderfoots named this the Hinterlands. But right here, it's nowhere. Just some fields, now a bunch of demons. I'm Giles, by the way.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać na tym streamie, ponieważ
I need to be on my way.
I can watch over you then.
już się tak zdarzało, że nie było dźwięku. Ale teraz powinno być chyba wszystko włączone. Próbowałem odpalić FaceRiga, tak jak już mówiłem, a niestety nie zadziałało.
I'm pleased to hear it.
To należycie części broni, ozdobne klejnoty.
You know.
Szukajmy. Znajdziecie. Gdzie jest ten quest, którego ja szukam? Tam. U, to coś było.
What do you need?
You're with the Inquisition. Corporal Vale, thanks for your help. The mages and Templars don't seem to care who gets caught in their war.
Mów kapralu.
The refugees here are in dire need of help. If the war doesn't kill them, cold or starvation will.
Umrą z głodu. Mhm. Spadaj.
What can you tell me about the Templars?
Opowiedz mi o templariuszach.
All the Templars were called to Val Royeaux not long ago. These bastards ignored the order. Now they're killing rebel mages, along with any refugees they think are mage sympathizers. Every Templar I've ever known has wanted to protect the common folk. These men defile their order's good name.
Opowiedz mi o magach w takim razie.
What can you tell me about the rebel mages?
The real rebels are up north in Redcliffe, dug in and taking care of their own. The ones out here are just apostates, locked up in the circles all these years, and now they've gone mad with power. The rebels in Redcliffe have washed their hands of them. I wish we could do the same.
Zrobimy to. Powstrzymamy buntowników.
You were concerned about refugees starving.
Yes. Many of them brought food, but they expected to be home by now, or safe in a city. There's a hunter up the hill who has some ideas.
Tak, chyba z nim rozmawiałem.
Is there anything we can do to help people deal with the cold?
I asked the Inquisition to send blankets. You'd think I was asking for a wagon of raw lyrium. A recruit named Whittle is trying to make what we can bring in last. If you have any ideas, talk to him across the road.
Tak, podejdę tam i zobaczę, on tam coś mówił wcześniej o kocach. Będzie trzeba też to pomóc. Może się uda.
What other problems do these refugees face?
We've got some injuries that go beyond stitches and elfroot. I know healers are in short supply, but if you can find someone in Redcliffe to help us, it would save a lot of lives.
Będzie to duża robota.
What can you tell me about the man who's supposed to be getting horses for the Inquisition?
Horsemaster Dennett. He lives on a farm to the west. Tough old fella. We haven't heard from him. Best we can tell, he's holed up until the Mages and Templars are done killing each other.
Farewell.
And you as well.
Mamy czwarty poziom. Stabilizuj obszary, zamykaj szczeliny do pustki, poszerzaj zasięg inkwizycji, rozbijając nowe obozy, wykonując terminowe operacje zaopatrzeniowe, by zdobywać władzę i wpływy. O, mam level. Władzę można wykorzystać przy stole narad, by odblokować nowe możliwości, zgromadzając wystarczająco wpływów, zwiększasz rangę inkwizycji i da ci dostęp do unikatowych profitów. Okej, ale mamy poziom. Dlatego wydajmy sobie jakieś punkty. I rzućmy najpierw punkt do statystyk, ale jednak się nie da, nie wiem, od czego to zależy. Może samo się tu rozdaje, ponieważ magię mam już 15, chyba miałem mniej. Dobra, rozdajmy tutaj w jakąś magię. Tak jak mówiłem, chciałbym pójść tu w magię lodu. To będzie chyba główna magia moja.
Krok w pustkę. Korci mi trochę ten teleport, ale... Premia do czasu działania, zamrożenia, wychłodzenia. To jest mistrzostwo, by się przydało. Mina zamrażająca, ściana lodu. Ściana lodu jest fajną rzeczą, ale trzeba to zrobić. I tu jest potem tarcza. No i ta zamieć. Jednak będę musiał w tą stronę, bo inaczej się nie da. Okej, zróbmy to. Jeżeli chcę pójść w lód, to na razie zrobię to tak. Może szybko zdobędę kolejny poziom i będę mógł ulepszyć kolejny jakiś skill bojowy, bo na razie to jest
Hopefully the Inquisition can find some way to help these people.
mało. Pomożemy tym ludziom, pomożemy. Gdzie jest ten człowiek, do którego powinienem się udać? Na zachód, czyli gdzieś w tamtą stronę, ale w tej chwili mamy tak. Tu nie wiem, co pisze, tu jest jakiś quest, więc może pójdziemy tu w prawo. Tu jest jakiś obóz, więc spróbuję go zająć. Nie wiem, gdzie jest ten quest, tam do Redcliffe będę się musiał udać. Koniuszy jest, o, strasznie daleko. No nic, tutaj gdzieś powinien być jakiś obóz w okolicy. Rzućmy okiem na mapę jeszcze. Tak, muszę pójść tu w lewo. Tu jest jakaś droga. Gdzieś tam dalej jest ten obóz. Muszę go zająć, potem będę mógł iść dalej. No i nie muszę tyle gadać. O, tu korzeń jest. A to nie korzeń. To jakaś roślina. Gdzie teraz? Będzie trzeba często zerkać na mapę. Może tutaj w lewo pójdę. Mam wrażenie, że to jest na samej górze ten obóz.
This would be a good place to set up camp.
Okej, czy rozbijmy obóz.
Nothing to report.
Zająłem kolejny teren pod obóz Inkwizycji. Fajnie. Dostałem punkt władzy. Można odpocząć. Ale tego robił nie będę.
Można zmienić towarzyszy, tylko że chwilowo nie mam innych, więc ich nie zmienię. Zobaczmy tu. Haha, fajny wodospad. Bardzo fajny. Ale nie przyszedłem tutaj, żeby chodzić po wodospadach. Pod wodospadami, tylko robić questy. Kurde, nie mogę zrobić żadnego questu, bo tu wszędzie są jakieś
Who placed the skull out here, and for what purpose? Look, that's the King's Road down there.
rzeczy są. Okularium. Tu jest jakaś czaszka.
The skull illuminates certain objects in the distance. I am not familiar with such magic. Of course, it had to be a skull that lights up creepy shit.
Okej. O, tu mamy. Znalazłem 4 odłamki. O, pełno ludzi tam w dole. No to zejdźmy jakoś tam delikatnie. Może nie są jacyś mocni, więc może dam radę ich rozwalić. O, nie są mocni. Dobra, można powalczyć.
Look at this. The apostates have gone mad with power.
I see just as many Templars.
Było. Teleport tego kolesia?
We should move on. We can only restore order by securing an alliance.
O, ulepszony pierścień. Fajnie. Później popatrzę, czy mogę tego użyć. Tu gdzieś widziałem odłamek. Zastanawiam się, co to za odłamek był. A, ja się tu biję z jednymi i tam się biją z drugimi.
Trochę niedobrze się zrobiło. Za dużo się zleciało. Ale na szczęście sobie poradziłem z nimi. Choć troszeczkę ucierpiałem. Okej. Moi towarzysze dostali awans, dlatego rozdajmy im punkty. Może coś tu. Zmniejszenie obrażeń, odbijanie pocisków. Tak? Dobra, zróbmy to. Kassandrze. Solas. Ten mag idzie w pomoc. Totalną. Ocucenie. I Varric idzie w kusznictwo. Szpilowanie. Punkty rozdane, możemy tu pozwiedzać. Ja byłem gdzieś na górze. Tam jest ten wodospad, czyli byłem gdzieś w tamtym miejscu. No, dziwne, nie pamiętam, gdzie są te przedmioty, które widziałem. Może się gdzieś znajdą. Nie można otworzyć. Pali się, nie da się wejść, nie można otworzyć. No, niestety, nie wejdę tam. Może ta wieża mi coś powie. A tu byłem. Też nic ciekawego. O, tutaj są przeciwnicy. Gra magiem na sam początek rozgrywki jest trochę wymagająca. Ale jakoś sobie radzę. Przeszukajmy ten teren.
Szybko poszło. Magowie są cięcy.